Siema, siema, glitch na Expo Fortnite. Zostaw łapę, zostaw suba. Kiedy jesteśmy na mapie, jest to mapa typu Tycoon. Kod do mapy macie u góry ekranu 5570 4509 1945. Generalnie jesteście tutaj farmerem, możecie być też kimś innym. No i jak widzicie, już dostaję expa. O co tutaj tak naprawdę chodzi w tym Tycoonie? To generalnie chodzi o to, żeby ulepszać, sprzedawać, ulepszać, sprzedawać, ulepszać, sprzedawać. No i co? No i oprócz tego, no to tutaj możecie na przykład sobie kupić, nie wiem, ścianę i za to też dostajecie expa. Możecie kupić sobie tutaj dekorację i za to również dostajecie 500 expa. Ale najlepszym sposobem na nabijanie expa właśnie na tym Tycoonie jest po prostu bieganie tutaj w ten oto sposób, tak jak ja w tym momencie to robię. No i za jedno takie przebiegnięcie dostaję ponad 2000 expa. No i tak co chwilę sobie to zbieracie, odbieracie, zbieracie, odbieracie. No 3 sekundy to już urosło i znowu biegam, zbieram i znowu kolejny poziom. Wczoraj na tym Tycoonie spędziłem jakąś godzinę, wbiłem na nim 4 poziomy. No patrzcie, teraz na przykład za przebiegnięcie dostałem w ogóle więcej expa. No i możecie sobie tak biegać i 3000 expa i zaraz wbijam poziom. Przy okazji nabija wam się to takie, że tam jest ta misja taka, że musicie nabić 20 tysięcy expa na kreatywnym, no i przy okazji dostajecie 20 tysięcy expa. <clears throat> Jest ono tutaj bardzo łatwe do ukończenia. No bo jak widzicie, ten odcinek trwa dopiero minutę, a ja już nabiłem 10 tysięcy ponad expa. Także generalnie no jest to dosyć, dosyć sporo, patrząc na właśnie tycoony. A ten moim zdaniem jest dosyć łatwy, dosyć szybki i dosyć prosty do zrobienia. No bo jak widzicie, 1000 expa już mi brakuje do levela. Przebiegnę się ostatni raz i za moment już mam poziom. Przypominam wam, że ja dostaję trochę mniej expa niż wy możecie dostawać, no bo ja mam już konto, które cały czas robię na nim glitche na expa, na kreatywnym. O, i w tym momencie wbiłem 402 poziom, więc ja dostaję trochę mniej tego expa, ale jak wy robicie rzadko glitche bądź rzadko gracie na kreatywnym, no to będziecie dostawać większe ilości expa ode mnie. Macie tutaj również inne rzeczy do sadzenia, jak na przykład ziemniaki. Możecie też sobie zasadzić. Pyk, w taki oto sposób. Czy ziemniaki dają więcej? No, jeden ziemniak daje 77, a jedna marchewka daje... Czekajcie, zaraz się dowiem. Cyk, 128. No czyli marchewki są najbardziej opłacalne. Możemy zobaczyć, czy pomidory są bardziej opłacalne również. Ale wydaje mi się, że marchewki są najlepszym i najłatwiejszym sposobem na nabicie tutaj expa, bo są one pierwszym jakby rzeczą. No a pomidor daje nam 148. No jest lekka różnica teoretycznie, czyli pomidor daje najwięcej, no kukurydza daje też 72. No więc <clears throat> najlepiej nabijać sobie poziom właśnie na marchewkach, które są tutaj. No i po prostu biegać, zbierać i w ten sposób nabijać poziom. Widzicie, już mam prawie 10 tysięcy expa kolejnego nabite, a pokazywałem wam totalnie inne rzeczy.
Macie marchewki, potem idziecie sobie je sprzedać, ulepszacie sobie ten tycoon, który jest tutaj. Pyk, sprzedajecie marchewy, biegniecie sobie teraz tu. Tu przy okazji macie jakieś skrzynki, za te skrzynki też z tego co wiem jest exp. Pyk, no 300 expa. No i biegacie, sadzicie, biegacie, sadzicie i za to dostajecie cały czas poziomy. Więc generalnie o to chodzi w tym tycoonie, kodzik macie u góry ekranu. I co, ja się z wami żegnam, dzięki bardzo za film, trzymajcie się, elo elo.